Witajcie! A zatem mamy informację w końcu. Się doczekaliśmy. Aczkolwiek myślałem, że wcześniej im się uda, a tutaj popatrz, informują, że dopiero 18 marca wejdzie nowy patch, czyli nowa aktualizacja. Czyżby Fasnachtu już nie miało być? Dokładnie. Akurat jestem tuż przed 18 i już widzę, że Fasnachtu nie ma. Ponieważ jestem w Helwecji i nie ma nic ozdobionego, a więc myślałem, że o 18 jeszcze będzie ostatni Fasnacht, a tu się okazuje, że nie. Nic z tego. I właśnie mam tutaj kolegów, którzy mnie wiernie atakują. Jak sami widzicie. I chyba awkujących przy okazji też. Ha. O, no to wychodzi. <laughs> A więc dla awkujących zła wiadomość. Jeżeli siedzą dalej, to mogą zginąć. Bo spaleni ich mogą załatwić. A więc, co mamy w nowej aktualizacji? Oczywiście, jak wspomniałem, startuje od 18 marca, czyli wychodzi na to, że do 18 marca będziemy mogli uzbierać punkty score i je do tego czasu trzeba wydać. Dokładnie, z aktualizacją, jak zawsze. Tak to właśnie wygląda. A więc fajnie, bo mamy więcej czasu na to, żeby dozbierać więcej punktów score tutaj i móc je rozdysponować oczywiście do końca. Czyli o czym mowa? Gdybyście nie wiedzieli? O tych nagrodach i o tych punktach, żeby je wykończyć do końca przed 18 marca, bo później one się wyzerują, nie przechodzą na następny sezon, więc nic z nimi nie zrobicie i stracicie. A tak możecie wymienić to na dowolne nagrody, chociażby na ostatniej stronie, jeżeli ją odblokujecie, to macie nieskończone ilości do odblokowania możliwości, także warto je wtedy wykończyć do samego końca. Ale oprócz tego, od 6 do 10 marca zapowiadają się znowu podwójne mutacje i widzę większa ilość surowców ze złomowania, jeśli dobrze to rozumiem. Potem od 13 do 17 marca będziemy mieli podwójne kapsle. Zatem pewnie za misję i czy z potworów będą wypadać podwójne kapsle, więc też można się na to nastawić. A dopiero od 20 marca do 24 będziemy mieli podwójne punkty score, więc będzie można szybciej te pierwsze nagrody uzyskać. Fajnie, będzie warto o tym pamiętać. Oprócz tego też będą podwójne mutacje. I W zardzewiałym kilofie będzie specjalna paczka bodajże. Czyli specjalna oferta, więc losowo za nieco tańszą ilość punktów akcji będzie można wylosować losowy drop. Tak bym to ujął. Co ciekawe, to w kwietniu czeka nas event Ćmoczłeka, a więc w tamtym okresie będziemy mogli się spotkać z eventem Ćmoczłeka i stamtąd będzie można wydropić chociażby książkę do ekspienia, czy inne związane z tym miejscem jakieś fajne nagrody i plany. Oprócz tego spodziewamy się, widzę, podwójnego expa, czyli podwójne punkty doświadczenia też w kwietniu, więc warto mieć to na uwadze, że wtedy będzie można szybko wyekspić postać i wylewelować ją wyżej. A nowy event z kwiatami związany i z nową aktualizacją, czyli w tym miejscu, pojawi się dopiero według tego, co przynajmniej ilustrują na nowej tablicy. Jak widzicie, dopiero pojawią się 29 kwietnia, czyli praktycznie na początku maja. A więc daleko, daleko, bo na obecnej tablicy widać to zupełnie inaczej, a teraz będzie dość daleko. No i zapowiadają nowy update, czyli nową aktualizację następnie w czerwcu. Więc zobaczymy, <laughs> tak jak teraz nie idzie tego przewidzieć, tak zobaczymy, co wymyślą i jak to będzie wyglądać. Oczywiście na tą chwilę informacji jest mało, więc nie wiemy nic więcej, czy pojawią się... O, w fajnym miejscu. Co otworzę punkt 0. Właśnie, czy w punkcie 0 pojawią się nowe postacie, które miały być, czyli handlarze, czy też nie. Czy będą jakieś inne dodatki, czy będą zmiany większe w stosunku do serwera testowego. Nie jestem w stanie wam za dużo powiedzieć na ten temat. W kiepskim miejscu jestem. Tu jest niebezpiecznie. Z reguły ciężkie tu są potwory, ale to nic. O, widzę, że nie jest tak źle. Serio? Tylko jeden szczur był? No dobra, ale przynajmniej coś z niego wypadło. No i dobrze. I odkryliśmy sobie przy okazji punkt 0. Bardzo fajny sposób na to.
Prawdopodobnie już zaczynają powoli znikać oferty, czy jeszcze nie? Zaraz zaczną znikać. Tygodniowe zapewne też, bo mamy w końcu wtorek, czyli reset wyzwań, jak i tygodniowych, jak i dniowych, więc zaraz będziemy mogli zacząć wszystko od nowa. A ja mam odsunięty punkt 0, więc jestem zadowolony. Ciekawe, czy będę mógł tu wejść, czy jeszcze nie. No mogę wejść. Mimo że nie mam misji zrobionej jeszcze w Skyline Valley, to jak widać mogę tu zajrzeć. Chociaż widzę, że nikogo tu nie ma. A więc faktycznie misję muszę zrobić, żeby dopiero ktoś tu się pojawił. Jak widać, próba stali się dopiero pojawiła, więc Fasnachtu już nie ma. Skończył się Fasnacht, skończyło się awkowanie. Będziecie mieli więcej swobody w końcu na serwerze. I więcej ludzi będzie coś robiło. Taka prawda. Ale tak był stworzony Fasnacht, że kusiło większość ludzi po prostu do tego, żeby awkowali. Tak to wyglądało, nie? Niestety, musimy to przyznać wszyscy. Więc koniec tej spiny i dramy. Jest dobrze. O, jak widzicie, tygodniowe i dniowe zniknęły wyzwania, więc dopiero zaczną się pojawiać. Będziemy musieli zacząć od nowa je robić tradycyjnie, aby uzbierać jeszcze więcej punktów score i bilecików, żeby wymienić na coś ciekawego. A my tymczasem sprawdźmy, czy będziemy widzieć już... O, nie, to nie to miałem zrobić. Czy będziemy już widzieć oferty w atomowym sklepie? Co nam oferują? A, ale czekajcie, zanim to zrobimy, bo może się to źle odświeżyć, to od wczoraj jest Minerva przecież. I to w Opoce. Więc możemy do niej zajrzeć, ponieważ ma tam parę ciekawostek, ciekawych rzeczy, ale to wszystko dla wybranych, konkretnie można powiedzieć, ukierunkowanych graczy. Więc za chwilkę wam pokażę.
Welcome.
A więc przede wszystkim plany na cały pancerz T65. Pancerz wspomagany. I jest to pod względem chyba obrony, czyli wytrzymałości na obrażenia, o ile się nie mylę, najlepszy pancerz w grze. Wiele osób pewnie będzie mówić, że niekoniecznie, ale w statystykach wychodziło, że T65 był najlepszy. Niemniej jednak w wielu kwestiach wulkan unijny, Ultracyt chyba nie aż tak, ale unijny czy wulkan robi o wiele więcej dobrego, więc i pewnie nie jest tak mocno w statystykach za T65, ale gdyby Was to interesowało, T65 jest tu dostępny do zakupu za sztabki złota. Oczywiście jakieś gorylowe krzesło dla ozdoby w kampie, krzesło z gula, paczka dynamitu, jeżeli chcecie rzucać dynamitem, ale nie jest to taki fantastyczny super granat, nuka granat i tak go przebija. Skrytka z worem z truchłami, a więc taki wor z truchłem do postawienia w kamp, lampa szpitalu psychiatrycznego, pistolet krzyżowca za 2000 sztabek złota, to dla tych, którzy pragną grać gulem i chcą mieć ciekawy pistolet, który można modyfikować. Zapraszam do moich materiałów, ponieważ mam tam jakiś czas temu robiłem test pistoletu krzyżowca, więc wszystko się na ten temat tam dowiecie. Oraz mamy tu modyfikację do miotacza plazmy. Jakie modyfikacje? A więc przede wszystkim mamy kondensator impulsowy do miotacza plazmy. Nic nadzwyczajnego. Ale mamy tutaj dostosowaną lufę snajperską, którą większość graczy używa, więc warto ją sobie kupić. Zwiększa zasięg i ma parę fajnych rzeczy. Oprócz tego wygląd miotacza plazmy zmienia właśnie na taki. A żeby to wam lepiej zobrazować, to o, taki wygląd tej plazmy. A więc nie jest tak źle. Oprócz tego, czekajcie, od razu wam pokażę. Skalibrowany kondensator, aha, to co innego. To jest dostosowana lufa snajperska, to jest właśnie to, czyli ta lufa. I ona zmienia wygląd. Celownika nie mamy i nie będziemy mieć, nie ma <laughs> modyfikacji do celownika, jest tylko kondensator do zmiany.
I tu mamy możliwość zakupienia kondensatora skalibrowanego, który daje nam 100 obrażeń krytycznych. I tu jest zawsze pytanie, co wolicie, ponieważ jest też świetny kondensator, o ile się nie mylę, jeśli chodzi o właśnie nazwę, a więc wam go może od razu pokażę, bo to jest kwestia zawsze do dyskusji, co wolicie, na co się nastawiacie w miotaczu plazmy. Oczywiście jest to broń ciężka, więc karty na broń ciężką działają pod niego, ale nie to, nie to, nie to, nie to. Ale mamy tutaj do wyboru różne możliwości, tak? Dokładny kondensator, który no, niewiele zrobi, niewiele robi, ponieważ tutaj nam daje tylko trochę więcej celności, więcej trochę celności w VATS. Kondensator impulsowy, który tak naprawdę zwiększa nam zużycie baterii, wspomaga pancerza wspomaganego wroga, czyli bardziej do PvP, które już w tej grze prawie nie istnieje. Skalibrowany kondensator to jest to, co zamontowałem ze względu na obrażenia krytyczne, bo chciałem mieć 100% większe. Oraz jest świetny kondensator, który jest też dobrze polecany, zmienia nam amunicję na plazmową oraz zwiększa nam obrażenia do spalonych. Więc to jest kwestia, co wolicie. Ja tym razem do tej pory miałem wcześniej świetny kondensator, teraz zapragnąłem skalibrowanego i chcę go na tym potestować trochę. Dostosowana lufa oczywiście to jest ta, standardowa jest taka, jeszcze jest dokładna długa lufa, ale tutaj tej modyfikacji nie ma, więc tylko nam pozostaje dostosowana. Celownik, jak wspominałem, nie ma. Więc tak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o to, co mamy dostępne u Minerwy.
Ah, wouldn't you?
A my teraz możemy, a sobie pójdziemy tu, żeby nam nikt nie marudził nad uchem, a my sobie, chociaż tu też łazi jakiś, pójdziemy sobie w każdym razie zobaczyć w końcu te oferty, nie?
House needs swept.
Teraz już powinny być. Oprócz tego, że wyzwania już się pewnie... <laughs> Nie, nie załadowały się jeszcze. Dobra, zobaczmy, czy chociaż oferty się załadowały. A więc standardowa muzyczka. No. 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 Hello? Trzeba mieć cierpliwość do Fallouta. Uuu. Sklep jest poza siecią.
Jest 8 po 18. A oferty wam się nie ładują? Serio? Serio? O cóż. To zatem robimy, można powiedzieć, pauzę, bo tu widzę, nic się nie załadowało nigdzie. I zaraz do was, a właściwie zróbmy taki szybki teleport, przeskok w czasie, więc będziecie widzieć, jak się w końcu pojawi. I opowiem wam wszystko, oczywiście.